Czerwińskim, Andrzejem Gleniem i Markiem Chruścielem. To są też ważne osobistości w naszej Radzie, którzy też decydują i dbają, aby sport, rekreacja w naszym mieście rozwijał się prężnie, nie zaginął. Wacek Moser, prezes Świętokrzyskiego Związku WOPR-u i pan dyrektor Darek Łuczak, komendant hufca Czesław Rączkiewicz, postacie znane, wpisane na co dzień w kalendarzu naszych imprez, naszych działań, naszej współpracy. Szanowni Państwo, witam jeszcze raz bardzo serdecznie Was wszystkich. Zuszki, które tak dzielnie dzisiaj przybyły i realizują nasze zadania. Grupę ratownictwa WOPR-u, prawda, a więc wspaniała grupa G P I, grupa patrolowa interwencyjna, nasza młodzież wojskowa, która edukuje się właśnie w zespole szkół gastronomicznych i hotelarskich. Ci wszyscy, którzy mieli okazję degustować tą zdrową żywność za sprawą właśnie tej szkoły, z którą bardzo miło nam się współpracuje. Myślę, że jesteśmy również przekonani do tego, że warto zdrowo być, żyć i odżywiać się. Także zachęcam i myślę, że będziemy razem dalej współpracować. Nasza wspaniała orkiestra, która sześć lat już koncertuje dla nas, uświetniając wszystkie działania. No i Państwo, którzy, którzy jesteście. Mamy też przedstawicieli Straży Pożarnej, a więc P C K u, czyli Polskiego Czerwonego Krzyża, ratowników medycznych. A więc wszyscy ci, którzy walczą, dbają o to, abyśmy byli zdrowi, abyśmy mogli wspaniale się rozwijać. Mówię o tych maluszkach, a my, żebyśmy dalej ciągnęli i, i cieszyli się tym, co powstaje w tym mieście. Panie burmistrzu, zapraszamy, prosimy jako gospodarz miasta naszych uroczystości o kilka słonecznych słów, bo słoneczko nam świeci dzisiaj wspaniale.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Faktem jest, przepraszam, że mam strój może nieodpowiedni, ale miał mi tu jeden pożyczyć spodnie, ale brakło. Powiem tak, że pogoda jest tylko dla bogaczy, przede wszystkim dla bogaczy ducha. I cieszę się, że z tych wszystkich, którzy przybyliście na ten bulwar, bo nigdy nie mieliśmy szczęścia, aby go w jakiś sposób otworzyć uroczyście, ponieważ zmagaliśmy się z przeciwnościami losu w ubiegłym roku, w tym roku też nam jakoś aura nie szczędziła dolegliwości. Myślę, że jesień jest ładna i od tej jesieni niech już stale świeci słońce w Sandomierzu i ten bulwar służy dla Państwa tak, jak będzie potrafił, a po to jest wybudowany, aby Państwo mogli spędzać tutaj wolne chwile. Ja mogę powiedzieć, że ten bulwar był budowany z pieniędzy unijnych. Prawie osiemdziesiąt procent wartości całego zadania to Unia dała, a to, że Unia dała, to gdyby nie Rada Miasta Sandomierza, tutaj obecni radni, to też by tego nie można było zrobić. I to również dzięki nim, bo podejmowali stosowne uchwały. Ten bulwar powstał. Mamy się czym pochwalić, ale nie, dzisiaj się nie chwalimy, ponieważ ten drugi etap piszczeli, no jeszcze się Nawiedziła nas ta nieszczęsna ulewa i popłynęło, ale myślę, że w przyszłym roku już wszystko będzie w najlepszym porządku. A tu mogę obiecać, że oprócz tego, że na Żółkiewskiego jest piękna, piękny ogródek jordanowski, to myślę, że w przyszłym roku powinniśmy małymi krokami przystępować do budowy parku sandomierskiego, który na to zasługuje. I mając jeszcze do tego park, będziemy mieli taką wielką ofertę turystyczną dla, dla wszystkich, nie tylko dla turystyczną, ale przede wszystkim dla mieszkańców Sandomierza, aby mogli i mieli gdzie spędzać wolny czas. Tam jest miejsce dla wszystkich, dla małego i dla dużego. Wszystkiego najlepszego, bawcie się i cieszmy się z tego, co mamy. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Dziękujemy, panie burmistrzu.